Lubimy takie obrazy, poprawiają nastrój, skłaniają do refleksji, przenoszą nas do innego świata, tym razem wirtualnego.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na wirtualnym niestety otwarciu wystawy Poezja pędzlem malowana kobiety. Ja występuję dziś w podwójnej roli, ponieważ reprezentuję Bibliotekę Powiatową i nasze stowarzyszenie Ars et Liber. Proszę Państwa, wystawa jest szczególna, jest piękna. Jest szczególna dlatego, że tą wystawą otwieramy działalność Biblioteki Powiatowej w nowym miejscu. A jest piękna też, ponieważ na tych obrazach mamy zilustrowaną poezję piosenki o kobietach.
Powiatowa Biblioteka Publiczna w Ostródzie swoją siedzibę ma w budynku Centrum Użyteczności Publicznej. Jeszcze świecą tu pustki, ale czas pandemii w końcu musi dobiec końca i wówczas zacznie tętnić życie. Takie jest założenie. Aktualnie wystawa konkursowa. Swoje prace zgłosiły 23 osoby z Ostródy, Morąga, Samborowa i Kaliningradu. Łącznie namalowano 38 obrazów.
Kobiety. Od wieków pisze się o nas wiersze, śpiewa piosenki, opiewając szereg zalet, które można by wymieniać. Tylko po co? Wszyscy wiedzą, jak ważne, wspaniałe, twórcze, mądre, silne i twarde, a jednocześnie delikatne, łagodne i kochające są kobiety. Organizując ten niełatwy konkurs, chcieliśmy zintegrować malarzy i zaktywizować nie tylko do malowania, ale także do sięgnięcia po piękne teksty. I udało nam się.
Trzecie miejsce zajęły dwie panie, Bożena Szpaczyńska i Beata Ferfet. Drugie miejsce Swietłana Wejs, natomiast pierwsze Monika Zenc-Pawlik. Jednak wszystkim artystom należą się gratulacje za posiadanie pięknego talentu.